Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious.
Cześć i czołem, kluski z rosołem, witajcie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie trzy keto desery z TikToka, te, które najbardziej oczywiście podbiły wasze serca. Także moi drodzy, zaczynamy bez gadania i przedłużania. No i dobra, moi drodzy, więc jak widzimy, naszym pierwszym przepisem będzie cookie dough z czekoladą. Mi to się bardzo kojarzy z takim moim ulubionym słodyczem, czyli miliony shortbread i to jest najlepsze, najlepsze, najlepsze. Po prostu tylko tutaj brakuje karmelu, ale nic takiego strasznego. Także moi drodzy, mam nadzieję, że chociaż w dwóch procentach to będzie takie dobre jak oczywiście cookie dough. Także do przygotowania tego, tak jak widzimy na TikToku, bierzemy sobie jeden, uwaga, wszystkie miary amerykańskie, także jeden kubek bierzemy sobie masła orzechowego. Ja mam masło orzechowe całkowicie bez cukru, także idealnie na keto. Do tego mieliśmy wlewać e, syrop klonowy. Ona miała tam go więcej, trzydzieści dwa gramy, ja mam tylko dziesięć, wlewamy tyle, ile mamy, no niestety, że czasami sobie trzeba radzić. Do tego wlewamy łyżeczkę ekstraktu z wanilii. Ok. O, może sobie zamieszamy trochę. I wsypujemy naszą mąkę. Mamy mąkę kokosową i mamy mąkę migdałową. Oczywiście cała gramatura tego będziecie mieli w opisie. Boże, jak to pachnie, aż mnie ślina mi leci. Mam nadzieję, że to będzie dobre, bo nie chciałabym zmarnować aż tyle masła orzechowego na coś, co będę musiała wywalić do kosza, bo będzie na przykład niezjadliwe. Do naszego cookie dough wrzucamy, powinniśmy wrzucić te takie, wiecie, gotowe już pokrojone, fajne takie czekoladki. Niestety ja dzisiaj zleciałam pięć sklepów i w żadnym nie było czekolady bez cukru, takiej już gotowej, także kupiłam czekoladę bez cukru, ale musiałam sama sobie ją oczywiście połupać, także dodajemy dwadzieścia pięć gramów czekolady połupanej i to w takim razie będziemy przekładać teraz na formę. Rozgniatamy to, żeby to było takie, wiecie, w miarę foremne. Tak przygotowaną formę teraz stawiamy na pół godziny do piekarnika i lecimy z górą tego. No i dobra, moi drodzy, więc tak jak na filmiku będziemy to oczywiście polewać jeszcze czekoladą z wierzchu, także mamy moją czekoladę bez cukru i mamy dwie łyżki oleju kokosowego, także łamiemy do mikrofali. Niestety jak kupowałam tą czekoladę, się trochę nadziałam i ta czekolada jest po prostu z kawałkami migdałów, ale to chyba w niczym nie, niczym nie przeszkadza. Jak mam takie większe kawałki, o jak ten na przykład, wyciągamy na boczek, żeby nam się, wiecie, nie przeszkadzało w polewie. Aczkolwiek i tak nie wydaje mi się, że to była jakaś większa różnica. No i dobra, mam już moją czekoladę rozpuszczoną, zobaczcie, jaka jest fajna, płynna. Także teraz wyciągnę moją formę z zamrażalnika, polejemy to e, cookie dough naszą czekoladą i zostawimy jeszcze w zamrażalniku. Te przepisy trochę się robi, ale mam nadzieję, że to będzie warto ten czas poświęcić. Wiadomo, to nie robimy tego nie wiadomo jak długo, bo jest więcej czasu oczekiwania niżeli samego robienia, ale sam fakt tego czekania, aż po prostu śliny tok mam. I polewam teraz sobie oczywiście po całości. Staram się oczywiście jak mogę.
Ale wiecie, jak to z tymi staraniami jest. I lecę z tym znowu do zamrażalnika. No i dobra, moi drodzy, więc teraz oczywiście czas na nasz test smaku. Nie myśl sobie, że przygotowanie tego wszystkiego to jest najważniejsza kwestia. Nie, absolutnie nie, bo każdy potrafi przepis otworzyć, tak? Bardziej lub lepiej, ale otworzyć, bo masz podane składniki, masz podane proporcje, odtwarzasz, bum, gotowe. Ale nas interesuje, jak to w ogóle będzie smakować. Także ja sobie tutaj wybiorę jakiś taki mały kawałeczek z środka. I już Wam powiem, moi drodzy, że na pewno błąd jest jeden taki, że mam za dużą formę, mam tutaj za mało ciasta i za mało czekolady. Jakby to było po prostu zrobione na mniejszej formie, to byłoby idealnie tak, jak było to na TikToku zrobione. Ale dobra, nieważne, moi drodzy, próbujemy wasze zdrówko. Mega, mega dobre. Z tego względu, że po prostu to rzeczywiście smakuje teksturę jak cookie dough, ale czujesz normalnie, jakbyś jadła łyżeczką masło orzechowe. To oceniam dziesięć na dziesięć, mega sztosik i takim właśnie to sposobem przenosimy się do naszego drugiego przepisu. No i dobra, moi drodzy, więc takim oto skocznym akcentem przechodzimy do naszego drugiego TikToka i będziemy teraz robić fit keto brownie. Ciekawa jestem tego smaku, czy będzie takie fajne mokrusienkie. Także bierzemy wszystkie składniki, mieszamy w misce. Nawet tego widzieliście, nie mieszałam mikserem, tylko po prostu widelcem, więc także spoko, moi drodzy, bierzemy się do roboty. Może zacznijmy od tego, że rozbijemy nasze jajko. Opa. Dodajemy nasz jogurt naturalny, czy tam ja mam jogurt grecki akurat. Dajemy sobie w takim razie wszystkie nasze składniki suche, czyli stewię, mąkę migdałową, kakao, proszek do pieczenia. Uuu, fajnie się robi, ale fajne takie mokrusieńkie, o Boże, mm. To może być dobre. Nie, no to musi być dobre, moi drodzy. Nie oszukujmy się, to musi być dobre. Lśniąca konsystencja, a to jeszcze nie jest wszystko, bo do tego dolewamy, uwaga, uwaga, jeszcze rozpuszczoną czekoladę, moi drodzy. Ach. No i moi drodzy, dolewamy naszą czekoladę rozpuszczoną do tej oto masy. Rachu, ciachu i postrachu. To musi być na tysiąc dwieście procent mega, mega dobre. Bierzemy teraz to, przykładamy do formy i do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia minut, moi drodzy. No i dobra, moi drodzy, moje brownie już się upiekło, jest wystudzone, mało trochę wyrosło, aczkolwiek nie, no w sumie spoko, zobaczcie, teraz wam pokażę oczywiście z bliska. Jest fajne w środku, takie widzę wilgotne, także jak na zdjęciu, więc wasze zdrówko, próbujemy. Powiem wam, że to jest mega dobre, jedyne tylko co, po prostu czuć, że to jest jakaś inna mąka, że to jest mąka migdałowa, bo jest taka konsystencja tych, takiej, wiecie, tej mąki migdałowej pod zębami czuć. Jeżeli chodzi o kwestię oceny tego, temu daję takie solidne siedem na dziesięć przez tą teksturę, ale jest fajne, bo jest mokre, wygląda jak brownie, czego tu się można bardziej przyczepić, no raczej niczego.
Więc moi drodzy, przechodzimy do naszego ostatniego przepisu. No i dobra, moi drodzy, więc takim oto akcentem przechodzimy do trzeciego, a zarazem ostatniego przepisu w dniu dzisiejszym i będą to keto lody. Nic prostszego, cztery składniki, moi drodzy, proszę bardzo. Coś dla kawoszy. Lubicie kawę? Proszę bardzo. Mamy tutaj podwójne espresso. Pani użyła pojedynczego, ale ja zrobiłam podwójne, bo się po prostu pomyliłam. Jestem tylko człowiekiem. Z tego względu, że pomyliłam, po prostu użyję pół tego espresso, a drugie pół sobie po prostu wypiję. Mamy tutaj sto dwadzieścia osiem gramów, moi drodzy, śmietany pełnotłustej, tak zwany whipped cream. Mamy stevia i mamy, moi drodzy, ekstrakt wanilii, czyli bierzemy sobie po prostu do naszej śmietany, dodajemy pół łyżeczki, ja mam taką śmieszną małą łyżeczkę, pół łyżeczki ekstraktu waniliowego, łyżeczkę stevii, zamieszamy sobie to fajnie, pół naszego espresso, powiedzmy, że pół. I pani powiedziała co? Że będzie to chłodziło, więc my też to sobie schłodzimy, potem wstrząśniemy do zamrażalnika, zobaczymy, co z tego będzie, także moi drodzy, mega, mega ciekawość mnie zżera. To nie zmienia faktu, że zawsze coś może pójść oczywiście nie tak, a znając moje oczywiście przypały w kuchni, dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypałów, coś będzie, że będzie coś nie tak z tym smakiem, także sobie po prostu to teraz wrzucimy do lodóweczki, może do zamrażalnika, żeby był szybszy efekt. Dobra, wrzucę do zamrażalnika, żeby długo nie czekać. Powiedzmy, wrzucę sobie to na piętnaście minut do zamrażalnika, potem potrząśniemy i zobaczymy, czy z tego rzeczywiście wyjdą takie lody. Sorry, nie robię tego w takiej, wiecie, jak ona strunowej torebeczce, ale takiej po prostu nie mam, ale chyba kubek też może być i chyba też nie musimy tego wstrząsywać razem z, wiecie, kostkami lodu, bo chyba każdy wie, o co chodzi, także moi drodzy, widzimy się za chwilkę przy teście oczywiście smaku. To się już fajnie schłodziło, więc teraz na filmiku musimy to po prostu pomieszać jak w shakerze. Niestety, ale pani mówiła, że mieszała to przez dziesięć minut. Moi drodzy, czas na trening oczywiście. Trening robimy bicepsa. Biceps, triceps, po prostu trzęsiemy, trzęsiemy, trzęsiemy. Zobaczmy teraz tą tajemnicę. Czas na odkrycie tajemnicy. Omega, omega, omega. W sumie mega fajna sprawa. Mam łyżeczkę, dobra. Uuu, takie... Trochę taki rozwodniony shake, jeżeli chodzi o teksturę. Ale oczywiście co? Test smaku, najważniejsza sprawa. Uuu, o Boże! Wiecie, jak to smakuje? Moja ulubiona kawa ze Starbucksa latem. Caramel macchiato, po prostu iced frappe. Normalnie jak to smakuje. Boże, jak to jest pyszne. Jedyne tylko co jest trochę za słodkie, trochę chyba za dużo dałam tutaj stevii, ale nad tym oczywiście można popracować. A temu daję solidne jedenaście na dziesięć. Smak ulubionej kawy? Boże, wiadomo, to jest mega dużo kalorii. Sam tłuszcz praktycznie, ale moi drodzy, raz na jakiś czas można zgrzeszyć, czemu by nie, także Polecam Wam. No i dobra, moi drodzy, więc to były moje trzy keto przepisy z TikToka. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się oczywiście podobał. Mi się podobał bardzo. Cieszę się, że wszystkie trzy na trzy przepisy wyszły, udały się, są zjadliwe, a żadne artykuły nie zostały oczywiście zmarnowane. Moi drodzy, jeżeli taki filmik Wam się podobał, to pamiętajcie o łapce w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, to zostawcie łapkę w dół. Też nie ma żadnego oczywiście problemu, ale napisz w komentarzu, dlaczego zostawiasz łapkę w dół, co Ci się nie podobało, a żebym oczywiście mogła się nauczyć na kolejne filmiki. Także moi drodzy, dzięki bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć, pa!